Kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem S4T4NUS i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Pograjmy w LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Moi drodzy, w poprzednim odcinku zakończyliśmy część filmu Ostatni Jedi, a teraz zaczynamy już ostatnią część. Ostatnią część w tej grze, czyli Skywalker Odrodzenie. Sprawdźmy, sprawdźmy, z czym to się je, jak ta historia cała potoczy się dalej. Jeżeli tylko wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, co sądzicie i, moi drodzy, zostawcie suba. Zostawcie suba, dla was to tylko jedno małe kliknięcie, a mi naprawdę bardzo pomoże w rozwoju kanału. Tak więc, moi drodzy, lecimy. Zapraszam do świata Gwiezdnych Wojen. No i tak jak mówiłem, moi drodzy, Ostatni Jedi, mamy już zakończoną grę. Teraz, znaczy zakończoną część filmu, teraz czas na Skywalker Odrodzenie, więc nie zwlekając, lećmy. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Gwiezdne Wojny. Część dziewiąta. Skywalker Odrodzenie. Umarli przemówili. Galaktyka usłyszała tajemniczą transmisję z groźbą zemsty wypowiedzianą złowrogim głosem nieżyjącego imperatora Palpatina. Generał Leia Organa wysłała tajnych agentów, którzy mają przeprowadzić wywiad, podczas gdy Rey, ostatnia nadzieja Jedi, trenuje do walki z nikczemnym najwyższym porządkiem. Tymczasem, przepełniony furią, najwyższy wódz Kylo Ren poszukuje imperatora Widmo, zdeterminowany, by zniszczyć jakiekolwiek zagrożenie dla swej władzy. Oho. Czyli krótko mówiąc, moi drodzy, dzieje się, oj dzieje. No i zaraz zobaczymy, co się tutaj jeszcze wydarzy. Gdzie nas teraz przeniesie fabuła? Oho. Kylo, tak? Gdzieś tu przyleciał dziad jeden.
Nareszcie, chłopcze.
Oho.
Byłem każdym głosem, jaki tylko słyszałeś w swoich myślach. Ciemna strona mocy stanowi drogę do wielu umiejętności, które wielu uważa za nienaturalne.
Co takiego możesz mi dać?
Wszystko. Nowe imperium.
Okej. Rąsia nie działa.
Nowe imperium. Znajdź dziewczynę. Połóż kres Jedi i zostań tym, czym twój dziadek Vader nie zdołał.
No proszę.
Pięć sekund!
Bulio, dobrze cię widzieć. Co dla nas masz? Od sojusznika! Szpiega z porządku! Prześlij wiadomość! Dostarcz lej!
Co oni mają z przesyłaniem tych wiadomości przez druidów? Znaczy droidów, <laughs> nie druidów.
Trzeba się pozbyć tych taj, jak mam nas stąd wyciągnąć.
Mhm.
Robi się.
O, niedobre.
U!
Zabiłem. Ile ich zostało?
U! Za dużo!
O. Idź, chama.
Nieźle, Fi!
Nie, nie, nie namierzysz mnie. Haha, wiedziałem. Ja ci dam, że mnie to rakieta nie wlazła. Mhm, pięknie.
Potrzebujemy wolnej drogi, żeby skoczyć. Zestrzel te myśliwce!
Tak, wiesz, ale to myślisz, że ja co innego robię. Ale pewnie jeszcze są za mną, bo ich tu ciągle pełno.
Dobrze myślisz, Chewie. Finn, możemy przygnieść te taj!
O tym samym myślałem. O tym samym myślałem.
No i pięknie, udało się.
A! Zabieraj nas do bazy! A! Zabieraj nas do bazy!
No i co?
Jaka gruba może być ta ściana lodu?
I drzwi zamknięte. A, to ściana lodu jest, okej.
No dobra, to skaczemy w nadprzestrzeń!
O, w mordę. No to fru. Oho. Podejrzewam, że z im większą prędkością by walnęli w ten lód, to zbyt cudowne by to nie było dla...
Co ty wyprawiasz? Gdzieś ty się tego nauczył?
dla tego statku. Ojej, co tu się dzieje?
Jeszcze raz!
No ciekawe, gdzie teraz będziemy. Ohohoho.
Ta, ale Rey tu nie ma, nie?
Ja pierdzielę.
Skaczemy znowu, uwaga!
No to skaczmy. Znowu w jakimś piekle wylądujemy.
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, bez różnicy!
Aha. Kurde. Akurat w tym momencie musiałem napić się wody. Okej.
Bądźcie ze mną. Bądźcie ze mną.
O, droid też fruwa.
Bądźcie ze mną. Nie ma ich ze mną.
Och. Rej, cierpliwości.
Idę na trasę ćwiczeniową.
No dobra, to ciśniemy sobie poćwiczyć. Mhm, nie ma takiego namierzania. No to co, znak zapytania, nawet nie wiemy, co to miało być za, za, za zadanie. Dobra. Jest spoko.
Dam radę.
Pewnie, że dam radę. Kto ma dać radę, jak nie ja? Dam to radę. Hopla. A to cóż to za wstążka?
Hopla, i hopla. To jest to trasa ćwiczeniowa? O. Ćwiczebna, ja bym to nazwał. Ćwiczeniowa. Hopla.
Dalej, dalej, Rey.
Dalej, dalej ręce gadżeta. Piknie. Mamy to, gdzie teraz? Aha. Prowadź, prowadź. Aha. Coś mi nie wyszło.
Poradzisz sobie.
No pewnie, że sobie poradzisz. Mhm. Dobra, i się wspinamy, bo to jest ten Jedi Czekan. Tak jak to już wcześniej mieliśmy możliwość zauważyć. Jak Yoda się wspinał i inni, nie? Uhuhu.
Nie poddawać się.
Pewnie, że się nie wolno poddawać. O, maska dziadka Vadera.
Chodź.
Chodź ze mną.
Rey! Sokół wrócił!
O. No to pięknie, jak wrócił Sokół. Jak, którędy, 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 którędy? Krzaki mi zasłaniają. Oj, sorry. Sorry, sorry, droidko. To chyba tu na dół. Hopla. Gdzie mi to teraz pokazuje? Tu. Uhuhu. A czemu tu przez jakieś że chrypty?
A, tutaj.
Potrzebuję tu strażaków i dru...
W najwyższym porządku jest Kret i przesłał nam wiadomość.
Palpatine zdołał powrócić. Teraz planuje zemstę. Ma największą flotę, jaką widziała galaktyka.
Ho, ho, ho.
Ukrytą w nieznanych regionach, na planecie Exegol.
Luke jej szuka. Pisał, że żeby się tam dostać, potrzeba tego. Telurium Sithów. Zacznę szukać tam, gdzie jego trop się urwał. Na pustyniach Pasany.
Lecimy z tobą.
Joey, naprawiłeś ten kompresor? Dobra, no to ruszamy na Pasanę.
Okej, gdzie lecimy? Na dolinę czy przestrzeń? Najpierw przestrzeń, bo my sobie jak znajdziemy tą klockometę, to ją rozwalimy. Misji pobocznych oczywiście nie będziemy robić, ale, ale mówię, ta klockometa to się przynajmniej przyda. Bo gdzieś jest na pewno, tak, już nawet widzę gdzie. I rozpiździć ją trzeba. No i proszę, gotowy, jak szybko, jak pięknie i jak cudownie. Dziękujemy. Dobra, tu jakieś walki trwają, ale my i tak do zakazanej doliny. I lądujemy. Swoją drogą te animacje lądowania, wchodzenia w atmosferę, nie? Ładne są, trzeba przyznać. No wygląda jak naprawdę taka pustynna planeta. Przynajmniej z tej perspektywy. Uh-huh. No to do boju.
Świeże wskazówki, bierz, póki gorące.
Chodzimy i co? I tryb fabularny.
A to co? Festiwal Przodków Aki Aki.
Ośmy na imprezę trafili. O cholera. Jest muzyka, której nie dam rady się wyciszyć i będą prawa autorskie znowu.
Nigdy nic podobnego nie widziałam.
Ja nigdy nie widziałem tak mało teluriów.
To co teraz?
Rozmawiamy, pytamy.
Miło tak popatrzeć w górę i widzieć latawce zamiast statków w porządku, co lecą po mnie i moją rodzinę. Ten festiwal daje choć na chwilę zapomnieć o całej tej ich galaktycznej okupacji, nie?
No, chociaż na chwileczkę. Chociaż na chwileczkę.
O, dobra. No to szukamy dalej, nie? Gdzie teraz z kim mamy gadać? Tu ktoś jest.
Ten dziwny pustelnik ciągle psuje mi zabawę. Łazi w tej swojej masce i tylko oczy to, oczy tamto. Naprawdę, odcipiłby się wreszcie.
<laughs> Odcipił. No dobra. Niech i tak będzie. Tu jest ktoś kolejny do pogaduszek.
To jest jedna z najdziwniejszych zbieranin, jakie widziałem. A widziałem wojny i wocko-dulockie.
Mm. Wojny awocko-dulockie.
O, tak mi pusto na szyi. Wszyscy inni mają te takie ładne naszyjniki. Gdzie taki można dostać?
Ech, Boże, żebym jeszcze jakiś naszyjnik obchodził. Dobry.
Nie wiem, czy to widać, ale nie jestem stąd. Porozmawiaj lepiej z kimś miejscowym. Oni wyglądają na takich wiedzących.
Mhm. Świetnie.
No, to się nie przyda.
Pogadajmy z kimś miejscowym.
Cześć miejscowy. No i teraz zobaczymy, co nam powie miejscowy oczywiście.
Nazywa się Nambigima.
To bardzo ładne imię. Ja jestem Rey.
Nie ukryjesz się, Rey. Co? Coś z maską pewnie. Znajdę cię i przekonam do przejścia na ciemną stronę.
Zobaczymy.
Moi rycerze i ja ruszamy łapać tę złomiarkę.
Musimy iść.
<laughs> Dali imperatorowi naszyjnik, dobrzy są?
Leia przysłała mi wiadomość.
Generale Calrissian, szukamy Exegolu.
Razem z Luke'em śledziliśmy pewnego łowcę, Ociego z Bestuna. Miał trop, który mógłby nas zaprowadzić do Tellurium. Istniały tylko takie dwa. Przelecieliśmy za jego statkiem pół galaktyki. Został opuszczony u wylotu kanionu. Mam co do tego złe przeczucia.
Zauważyliśmy poszukiwanych.
Ruchy!
Tam! Te śmigacze!
Aha. No to się będzie działo.
Trzeba się dostać do statku Ociego.
No. To nawet... A tak, dobra. Myślałem, że to w ogóle nie da rady wycelować, nie?
O, teraz latają!
Teraz latają?
Teraz latają!
A czemu oni? A, bo mają jakieś jetpacki pewnie. Dobra.
Znowu śmigacz!
No dobra, pięknie.
Następny leży!
O, ty, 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 ty. Niedobry ty. Kill go. Nie wiem, czy to była scena jak w filmie. To wszystko możliwe.
Uspokój się, trzy P O. Wydostanę nas stąd.
Nie napawa mnie to aż taką nadzieją, jak pan uważa.
Strącamy ich dziadów szybko. Nie ma czasu na pierdoły.
Uważaj, Poe, mamy...
Oho.
Statek Ociego! Już go kiedyś widziałam.
Oho.
Zapadlisko!
I w ruchome piaski wpadli.
Czy ta agonia kiedyś się skończy?
B B osiem!
A, okej.
Gdzie jest reszta?
Znajdźmy ich.
No to szukamy na chybcika. Dobra. Tutaj... O, jednak udało się uzbierać. Dobra. Tu mamy też kilka, ale nie wszystkie. Dobra, lecimy.
Muszą być gdzieś w tych tunelach.
Znajdziemy ich. Jestem pewna.
Finn! Wow!
Nikt nie wspomniał o mnie, ale nic mi nie jest.
Mhm, mhm.
Poe, pomożesz mi się przedostać na drugą stronę?
Pomogę. A, nie wiem jeszcze jak, ale pomogę. Ona się tu chyba nie ma jak za bardzo dostać.
Mhm. A, czyli jak ona już tu stoi, to to jest spoko. Kurde, nie trafiłem. Kamera się tak dziwnie obróciła i za bardzo nie widać wtedy, gdzie ona idzie. Dobra. No dobra. Tutaj.
A teraz udawajmy, że wcale nie czuliśmy tego trzęsienia.
Ja czułem, proszę pana.
Cicho tam, trzy P O.
Mhm. Podejrzewam, że może być gdzieś jakiś stwór. Uj, uj. Nie gadaj, że znowu. Że tu nie ma jakiegoś szybszego wejścia, przejścia i w ogóle. Ale jaja. No dobra, nic. Jak trzeba, to trzeba. Zaraz mnie coś trafi chyba.
Nieźle się tutaj odnajdujesz.
Mhm, staram się jak mogę. Mhm. I co, i gdzie ja mam to przestawić sobie? O tu gdzieś tak? Aha, okej. No i otwarte.
Nie chcę wiedzieć, co wykopało te tunele.
Cześć panowie.
Wnioskując po rozmiarze ich ścian, istnieje kilka...
Mówiłem, że nie chcę wiedzieć. Nie!
Aha, czyli tu się tak nie, nie wespniemy, fajnie. No dobra, gdzie tędy? A, z powrotem tam. To po co ja tutaj skoczyłem? Fajnie, nie?
Dobra, lećmy, moi drodzy, lećmy. Aha.
Kości. Nie lubię kości.
Kości zostały rzucone i coś tam pełzło.
To nie jest dobry znak.
Myślałem, że już po nas.
Wciąż może być, proszę pana.
Gdzie wyjście?
Tam! Pośpieszmy się!
Kości.
Śmigacz, czyli nie my pierwsi tutaj wylądowaliśmy.
Mhm. Zdecydowanie nie wy pierwsi.
To widziało wiele okropnych rzeczy.
Tu jest jakiś tekst.
O, wiem dokładnie, gdzie szukać telurium. Niestety, jestem fizycznie niezdolny do wypowiadania tłumaczeń z języka Sithów. Wąż! Wąż!
To chyba nie wąż. Albo coś wężowatego raczej. O, kuku miał.
Przekazałam mu tylko życie. Trochę mocy od siebie dla niego.
Musimy ruszać dalej. Znaleźć kogoś, kto da radę przetłumaczyć ten sztylet droida czy coś.
No, fajnie by było znaleźć kogoś takiego.
Sugerowałbym natychmiastowy powrót do Sokoła Millennium.
Będą na nas czekać w Sokole. Mam lepszy pomysł.
Ależ nie zdołamy stąd odlecieć w tym wraku.
Nie mamy raczej wyboru, trzy P O.
Mhm, zdecydowanie nie mamy wyboru.
Hmm.
No, kogoś porwali.
Ej, Chewie?
Czubakę, ale jaja. Oho. Czyżby przyleci tutaj Kylo Ren? Opla. Oho, i wyleciał jej świetlny mieczyk.
Rej! Złapali Chewiego!
Że co? Cóż ona narobiła?
Chewie!
Pioruny? Czy to nie Sity, tylko bawiły się piorunami?
Dzień dobry. Spokojnie. Teraz jesteś z nami.
Chewie miał sztylet. To była jedyna wskazówka do tego Telurium i ją straciliśmy.
Owszem. Inskrypcja pozostała jedynie w mej pamięci.
W twojej pamięci?
Tak, panie Po.
Znam czarnorynkowego mechanika.
Czarnorynkowego mechanika?
Jest na Kijimi.
O, i nas śledzą. Nic dobrego z tego nie będzie. Mówię wam. Nic dobrego.
Dobra, wiem, co musimy zrobić. Za mną. Znam te okolice, powiedzmy.
Mhm.
Dawno tu nie byłem.
Dobrze.
Najwyższy porządek porywa ludzi z ich własnych domów. Oby nie położyli łap na naszym mechaniku.
Moi drodzy, i w tym oto momencie zakończymy ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że gramy wspólnie i zapraszam was na kolejny, który pojawi się już niebawem. A jeżeli tylko ten wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. I zostawcie suba, moi drodzy. Dla was to tylko jedno kliknięcie, a mi naprawdę bardzo, bardzo pomoże w rozwoju kanału. Tak więc, moi drodzy, serdecznie zachęcam i zapraszam na wszystkie strony, do których linki są w opisie filmu. A teraz, moi drodzy, żegnam się z wami, tak więc trzymajcie się ciepło i na razie, hej!